Cześć, witajcie, z tej strony Arturek i witam was w kolejnym odcinku. Będę sobie robił herbatę. Nie wiem, czy to jest ważne. O. A, czekajcie chwilę. Mhm. Tu zrobiłem ostatnio film, który sobie do szkoły przyszykowałem, żeby go wpuścić do szkoły, ale niestety usunąłem ten film i coś mi tu, coś mi tu nie pykło po prostu. Dlatego takie informacje. Przez, przez chwilę mnie nie będziecie słyszeli, ale to trudno. Nie tu, tylko na górze mam kubek. Zaraz przyjdę. O, zobaczymy, jak tam kotki. Są tu kotenie, kotenie, koteczki, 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 dobra. Ciemno widzę, ciemno widzę. Mm. A jakbyście chcieli wiedzieć, to mamy nowe kotki. Mamy nowe kotki jeszcze. O, nie widać ich. Słabo. Małe kotki. <laughs> O, czekajcie, mam tu latarkę. Tak, którą prawie nawet nic nie słyszę. Nie, nie, tu jest mamuśka, tu są ciajne. Ci, tam jest rudy tutaj. O. No tu jest rudy. Tu, tu jest czarny. Nie, to jest szary i szary. Na kamerze to widać, że to też czarny, nie wiem czemu. Ale w sumie bez różnicy. O, każdy... No tak się reklama, dobra. Czekajcie. No, cholierka. Cholierka. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to... Cóż.
Nie wiem, czy było to widać, ale to tu jest cukier, tu to jest ten, tu kawka nam, kawiarka nam się zepsuła, bo prosi o wysypanie z boku, ale puste jest to. Się nam zepsuł, zepsuł nam się, zepsuł nam się po prostu ekspres. Mała dziąska. Zepsute. Jak zawsze. Jak zawsze. Czekajcie chwilę. Musimy sobie światło, bo to bez sensu. Okay. Albo nie. O. Ciemność. Ciemność widzę. O matko boska, czekajcie chwilę. O cię, panie. I co, nic nie widzicie? Dobra. Lejemy. Wolna hawira. Nie widać mamuśki, nie ma, tylko jest piesek. No. Kurci. Czekajcie chwilę. Ustawię was pięknie. Ustawię was pięknie, a zaraz do was przyjdę. Cholipka, czekajcie. Jaki odgłos. O, czy tam go łasuje? Mm, małe gnojaty.
O Jezu, się mój drogi. O matko, czemu? Ja tu nic praktycznie nie widzicie. To jest lampka. Nie. Cholera. Co jest tym gównem? Mm. Mm. A kogo? Kogo tu widzę? Kici, kici, kici. Kici, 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 kici. A kogo? Kogo tu widzę? Rudy. Tak? A tu jest mojego taty kot. Tu. O, tu. Ten, który się na was teraz patrzy, a to jest ich małych kotków. Jeszcze mi tutaj brakuje kogoś. Jeszcze mi kogoś tu brakuje. Tylko kogo to nie wiem. Sąsiad piękny cacy. <clears throat> Kogoś mi tu jeszcze brakuje, tylko nie wiem kogo. Jeszcze, nie wiem kogo. Dwóch mi brakuje. Mm. Nie, jednego, bo jest szkitka. Mm. No, niestety. Uwaga, ciemność widzę. Ciemność widzę, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? <clears throat> Dziady. Część pierwsza. Opowieść wigilijna. <laughs> Mm. Nie, poczekaj, pomyliłem się. Nie jest. Dziady. Są gruchochomsko. Gruchochomsko. Ja przyjdę. Mhm. Dobra. Dobra, tu, a gdzie jest czarna jeszcze kicia? Kitka. A pan, chodź tu, kici, kici, kici. No cóż, no, życie, nie umierać. Umarła. Umarła. Yy, to tu. Tylko długopisu, długopis mi brakuje, ale to zaraz się widzimy. Trzymajcie się. Dobra, już jestem. I teraz wam pokażę, co i jak. Czekaj, gdzie to było? Tu. No, mam nadzieję, że mi koty żadne nic nie pogryzły. Gryzaki małe z nich są. Dobra. Mm. Czekaj, to muszę sobie teraz przypomnieć, bo te były te mniejsze. Były ustawione jak? Dzień dobry, kicia. <laughs> A koko. <laughs> Dobra, czekajcie. Tu sobie przytrzymamy, dobra. Może od tych małych kartek zacznijmy. Będzie tak samo lepiej.
Dobra, czekajcie. O, tutaj mi spadło, dobra, nieważne. To będzie historia, znaczy historia, geografia. Będziecie musieli podać województwa polskie. To jest co? To jest co? Yy, skutki powstania listopadowe w Królestwie Polskim. Historia. Historia, geografia. To sobie położymy tak. No tak sobie poukładamy, to sobie weźmiemy tak. To, to jest członkowie. Tutaj, będzie widać, czy nie będzie widać, bo ta kamera jest taka do dupy, że Hotel Lamar. Dobrze to czytam? Hotel Lamar? Nie wiem. <laughs> Tu jest Towarzystwo Polskie. Dobra, to też jest historia. To położymy sobie to na bok. To widzę, że już widać, że to jest już jest matma. To kartkówka mieliśmy z tego. By mi poszło, by mi jedynka. Ale pani jest taka dobra, że, że na to cenę nikomu nie wstawiła za to. Dobra, wyjmujemy do końca. Dobra, to mnie nie będzie obchodziło, bo to jest moja kartka. Dobra. No ręką to nie jest takie łatwe. Nie wiem, czy, nie wiem, czy nawet nie wiecie, czy nie wiem, czy wiecie. Ale dobra. To po kolei, co tutaj mamy? Dobra. Opowieść wigilijna Charlesa Dickensa jako utwór eni... co? Epicki. Uzupełnij tabelę jak największą liczbą terenów i coś tam, coś tam, bla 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 bla. Z drugiej strony pusta, to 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 jest Boże Narodzenie Polski. Polskiego tu nie ma, to kładziemy tutaj. Dobra, o, jest jednak Polski. O, to jest Duch Marleya, to jest też opowieść wigilijna. Robiliśmy, a, a ja niestety lenia miałem, mi się nie chciało. Pusta kartka, pusta. To będzie, tu będzie y, Polski. Tak, dobrze mówię? Boże Narodzenie, tak. Tutaj mamy znaki, karta praca, wyjaśnij dosłowne i symbole znaczenia. O, macie tutaj, nie wiem, czy w ogóle mogę, bo to jest, <laughs> można powiedzieć, że, że pożyczone od nauczyciela. <laughs> Tak szczerze to mm, pani mnie prosiła, to wydrukowałem. I ja zawsze tak robię, że jak pani albo pan mi prosi o wydrukowanie jakiejś karty pracy, to ja zawsze sobie jedną dla siebie biorę. Że jedną, że jedną dla siebie. Czekajcie chwilę.
No, to jest symbol w utworze, to jest róża, wąż, który połknął bołę, który połknął bołę, studnia, nie wiem co to jest, kurwa, tu jest lis, to jest góra, nie, to są latawce, to jest świat, a to jest drzewo. <laughs> Też jest polski. Dobra. Jaki formuła zaimków, zaimków należy uzupełnić? Polski też. Nie dostałem z tego plusa. X D. Mm. Byście mieli to, to, no, to macie niektóre zrobione. Dobra, jakbyście mieli. Ja nie, nawet nie wiem, w której wy klasie jesteście, to wiecie. To jest tak. To jest to tak, to jest coś tutaj źle poszło. To jest tak. To nie jest piętnastego, to jest pierwszy. Czekaj, bo to jest co? Jest dwunaste. To jest piętnaste. Aha, to jest to samo, dobra. No to mówiłem, że podwalałem nauczycielkom, nauczycielom kartki. Miłość do róży. To było jeszcze piętnastego dwunastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to o Jezus. O, puste to też jest polski. Matematyka. Uuu. Zobaczymy, czy wam dobrze pójdzie. Matma. Pusta matematyka. Matematyka była tutaj. Kładziemy ją tu. Tu też jest matma, tylko przelecę. O. Nie wiem, po co ja to robię ten film, ale nudzi mi się. B K B, B K B, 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 B. Wiecie, muszę zbliżyć, bo ja mam taką do dupy jasność. Czy pf, jasność, no. Tu mi się nie dokończyło. To jest, nie, to jest, no tak, to jest matma. To matematyka, punkty procentowe, to też matematyka jest mi się to. A i to ukradłem właśnie sprawdzian, grupa klasa ósma. Kto jest w ósmej klasie, to macie odpowiedzi B, C w drugim, trzecim będzie też C, w czwartym A, w piątym A. I tu macie ten. Mhm. I koniec. To jest to samo. Dobra, to, to. Dobra, nie chcę mi się tego pokazywać po prostu. Po prostu mi się nie chce, lenię mam. Dlatego.
No położymy to byle jak. Chodź to tu, chodź tu, chodź tu i chodź tu. A ja tu położę kamerę. Żeby było mnie pięknie cacy widać. Nie wiadomo, czy w ogóle mnie załapie ta kamera. No właśnie. To tym jest właśnie problem. Ten właśnie ten taki wielki kurde problem, żeby mnie nie zasłaniało. No właśnie. W tym jest właśnie problem, że nie mam właśnie gdzie położyć. Nie mam pomysłów. Dobra, trzymajcie się, papa.